Robicie tysiące fiszek, a później dziwicie się, że nie macie czasu na powtórki. Uwaga, nigdy nie będziecie go mieć, bo robicie fiszki bezmyślnie i dziewięćdziesiąt dziewięć procent z nich dotyczy wyizolowanych faktów, co oczywiście nie sprzyja zrozumieniu, a zatem i skutecznemu kodowaniu informacji, bo bezmyślnie zrobioną fiszkę musicie powtórzyć kilkanaście razy, żeby ją zapamiętać, a z dobrze zrobioną wystarczy, że zetkniecie się tylko kilka razy. No oszczędność czasu i energii jest oczywista. Więc jak zrobić dobre fiszki? Po pierwsze, jeżeli nie jesteście w stanie wyjaśnić, jak coś działa, to ta informacja nie powinna trafić do fiszki. Po drugie, przynajmniej osiemdziesiąt procent fiszek powinny stanowić fiszki relacyjne, czyli fiszki, w których pytanie dotyczy relacji między pojęciami, koncepcjami, czyli jak x różni się od y lub czym jest podobne, lub pytaniami, które zaczynają się od dlaczego, jak lub co. A tylko dziesięć do dwudziestu procent wszystkich fiszek niech stanowią te fiszki wasze ulubione, czyli dotyczące wyizolowanych faktów, których nie da się połączyć z innymi faktami. Podkreślam, nie da się ani nie chce się. Buziaki.